Witam wszystkich, witam wszystkich ponownie. Ja oczywiście bardzo późną porą, a wy pewnie to oglądacie w dzień. Dzisiejszy temat to jest atom wodoru Bohra. Właściwie jest to taka lekcja dwuczęściowa. My dzisiaj zajmiemy się pewną koncepcją budowy atomu, a na kolejnej lekcji zastanowimy się nad doświadczalnym potwierdzeniem jej prawdziwości lub, lub też nieprawdziwości. Gdy już wykryto, że istnieją takie cząstki jak protony dodatnio naładowane z, z ładunkiem elementarnym i elektrony, zastanawiano się, jak może wyglądać materia w mikroskali. I, i królowała tu koncepcja Tom, Thomsona, opublikowana w tysiąc dziewięćset czwartym roku, że ładunki są rozłożone w materii tak w cieście, równomiernie. Czy nie w tym samym miejscu, znaczy równo, równomiernie blisko siebie, także praktycznie każda część, każda część materii o względnie większej objętości powinna być elektrycznie obojętna. No, to, tą koncepcję obaliło doświadczenie Rutherforda wykonane pod jego kierownictwem w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, a praca, która podsumowała to doświadczenie, omówiła jego wnioski z niego wypływające, została opublikowana przez Rutherforda w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Na czym polegało to doświadczenie? No idea, idea była prosta. Cząstkami alfa emitowanymi przez, w czasie rozpadu radu, radu bombardowano bardzo cienką folię ze złota. Znaczy ze złota akurat dlatego, że złoto jest bardzo plastyczne i da się je, je znaczy uzyskać folię niezwykle cienką, rzędu tam kilku, kilku w, w atomów, kil, znaczy objętości, znaczy grubości kilku warstw atomowych. I oczekiwano, że zgodnie z tą teorią Thomsona, że odchylenia cząstek alfa, to są, a cząstki alfa to są znaczy dwa protony, dwa neutrony, czy praktycznie tak jakby to były jądra, jądra helu. Czy ma, ten obiekt miał, ma dwa ładunki elementarne dodatnie, no i masę około czterech mas protonu.
I oczekiwano, że taki pocisk emitowany przez rozpadające się atomy, jądra atomów radu, że będą przechodziły przez tą cienką folię, folię złota praktycznie nieodchylone, albo to odchylenie będzie rzędu tam kil-, kilku stopni maksymalnie, no ze względu na to, że, że na, na drodze tej cząstki alfa nie będzie dużego ładunku, znaczy ładunki tam będą, ale, ale blisko ładunków dodatnich byłyby ładunki ujemne, by się w dużym stopniu siły działające z ich strony na cząstkę alfa by się według tej koncepcji neutralizowały. Czyli oczekiwano, że, że te cząstki alfa będą przechodziły właściwie przez tą cienką folię, folię złota prawie że bez odchylenia. Jeżeli to odchylenie by było, to maksymalnie tam kilka, kilka stopni. Ku zdumieniu Rutherforda okazało się, że, że rzeczywiście większość cząstek alfa przechodziła przez, przez tą folię praktycznie bez odchylenia, ale były cząstki alfa odchylone o zna-, znaczący kąt, czyli bardzo mocno oddziałujące elektrycznie, elektrycznie z, z obiektem o dość dużej masie. Czyli te, ta cząstka alfa musiała oddziaływać właśnie elektrycznie i nie tylko, że z obiektem, który posiadał y, znaczący ładunek jednego znaku, ale jednocześnie y, masa tego obiektu powinna być y, no, porównywalna z masą cząstki alfa, aby w tym zderzeniu, żeby ta cząstka alfa, żeby znacząco zmieniła kierunek swojego ruchu. No a z, z, w zdumienie wprawiło Rutherforda to, że część cząstek alfa była nawet odbijana w przeciwną stronę. Znaczy, później on sam określił, że był że niezwykle zdumiony właśnie tym faktem, bo stwierdził, że dla, dla niego to była taka sytuacja, jakby ktoś z pocisku karabinowego strzelał w kartkę papieru i ten pocisk od tej kartki papieru odbił się do tyłu. To, to takie, takie było jego wrażenie i takie jego przekonanie, czyli duży szok. No co, co to pokazało? No pokazało, że, że ładunek dodatni, dodatni w materii jest skupiony w bardzo małej objętości, co więcej jest powiązany, powiązany z dużą masą, znaczy z masą porównywalną z masą cząstki alfa, znaczy jeżeli chodzi o skalę. Czyli już, już ta koncepcja Thomsona była nieaktualna, czyli okazało się, że, że raczej to wnętrze atom, znaczy materii musi być praktycznie w dużym stopniu puste i że ładunek dodatni nie może być w tym samym miejscu co ładunek, ładunek ujemny i że ładunek dodatni jest związany z obiektami o znaczącej masie. No i teraz trzeba było wymyślić, znaczy stworzyć jakąś koncepcję w miarę trwałego atomu. Jak to jest teraz możliwe, że, że cząstki ładunku dodatnim i ujemnym nie są w tym samym miejscu, a przecież one się przyciągają, co sprawia, że, że, że to przyciąganie nie, nie powoduje ich wzajemnej neutralizacji, przybliżenia się i neutralizacji tych ładunków. A widać, że to doświadczenie Rutherforda pokazało, że, pokazało się, że jednak, jednak te ładunki dodatnie i ujemne nie mogą znajdować się w tym samym miejscu, bo wtedy to działanie elektryczne z tym obiektem o znaczącej masie, znaczy porównywalnej z masą cząstki alfa, po prostu byłoby zbyt słabe, żeby odchylić te cząstki alfa o tak znaczący kąt, a nawet odbić do tyłu, tak? No i teraz pierwsza koncepcja, no to narzucała się, narzucała się, patrząc na, na układ, układ planetarny nasz, układ słoneczny, no to mamy podobną sytuację. Na, w środku tego układu, czy w centrum tego układu jest Słońce, obiekt o dość dużej masie, a wokół niego poruszają się po orbitach eliptycznych planety. I mimo że cały czas się przyciągają, to jednak na Słońce nie spadają. No więc te, taka koncepcja wydawała się oczywista i no, wymagała oczywiście weryfikacji. Weryfikacji. No więc pierwsza próba to była próba zastosowania, znaczy współcześnie znanych praw fizyki, czyli fizyki tej klasycznej, do opisu mikroświata. Czyli to było to założenie, że, że cząstki mikroświata w tej mikroskali stosują się do tych praw, które znaleźliśmy, analizując obiekty te makroskopowe. No człowiek zwykle jak jakieś prawo czy zasadę znalazł, to, to zawsze sprawdzał, na ile, na ile to, ta zasada jest uniwersalna, czy ona jest wszędzie spełniona. To, że, że my wiele tych zasad rzeczywiście sprawdziliśmy i wierzymy w ich uniwersalność, to wynika z tego, że my po prostu to potwierdziliśmy, a wcześniej nie, nigdzie nie było napisane, że akurat tak będzie. W ogóle nie było, nigdzie, nigdzie nie jest powiedziane, że świat musi być logiczny i dający się poznać. I właśnie, że w, w każdym jego, w każdej części tego świata, że, że obowiązują te same prawa i zasady. To, to jest nasza wiedza, ale ona, ta wiedza wynika z wielokrotnych doświadczeń i, i potwierdzeń. Okazało się, że, że bardzo rzadko, znaczy, że nie zdarzyły się odstępstwa od tych nasz, naszych praw i zasad, które znaleźliśmy wcześniej. No ale z tym mikroświatem okazuje, okaże się, że będą dość duże problemy. Więc to pierwsza koncepcja jest taka, że, że w środku, w środku atomu, chodzi teraz o atom wodoru, to naj, dlaczego atom wodoru? Bo to jest najprostszy atom do analizy.
Nawet z nim mamy problemy, więc zaczęto analizę od atomu wodoru, wodoru, który składa się z jednego protonu, cząstki o ładunku elementarnym dodatnim i jednego elektronu, cząstki o ładunku elementarnym ujemnym. Czyli ładunek protonu plus, plus E, ładunek elektronu minus E. To ładunek elementarny. No i pierwsza koncepcja, skoro te ładunki nie przybliżają się do siebie, nie są w tym samym miejscu, a przyciągają się, to żeby nie spadały na siebie, no to mus, musi ta cząstka, ten elektron się poruszać. No więc za, założy, Bohr założył, że porusza się po okręgu wokół protonu, który ma masę prawie dwa tysiące razy większą od masy masy elektronu, więc pominiemy ruch, ruch tego protonu w czasie, bo tak naprawdę byłby to obrót, obrót tych dwóch cząstek wokół środka masy, ale ponieważ masa protonu jest prawie dwa tysiące razy większa, to ten środek masy tego układu byłby bardzo blisko, blisko samego protonu. Więc pominiemy, pominie, pominięto tu, pominięto tu właśnie ruch protonu, czyli proton jest tak jak słońce u nas w miejscu, w miejscu wokół niego porusza się ruchem jednostajnym po okręgu pod wpływem siły elektrycznej, tak zwanej siły Coulomba, Coulombowskiej, elektron. No więc w przypadku świata tego makroskopowego, jeżeli jakiekolwiek ciało poruszało się, porusza się ruchem jednostajnym po okręgu, to z zasad dynamiki Newtona, które wydawały się być uniwersalne, wynika, że musi na to ciało działać siła wypadkowa skierowana do środka okręgu o stałej wartości, zwana siłą dośrodkową. No i w tym przypadku rolę tej siły dośrodkowej pełni siła elektryczna, czyli siła dośrodkowa jest równa sile elektrycznej. To nie jest tak, że mamy dwie jakieś inne, różne siły, tylko to jest ta sama siła, trochę inaczej nazwana. Siła dośrodkowa, ponieważ jest skierowana w kierunku środka okręgu, a siła elektryczna, no bo akurat oddziaływanie elektryczne odpowiada za, to, za utrzymywanie elektronu w ruchu po tej orbicie kołowej. No i teraz tych wzorów dzisiaj będzie dość dużo i dużo matematyki, ale takie, takie lekcje też bywają, ale może też dobrze, bo jeżeli przy jednym temacie jest dużo zależności z różnych działów, to łatwiej jest jak gdyby w głowie uporządkować i łatwiej zapamiętać, znaczy one gdzieś są bliżej siebie, a nie jest tak, że mówimy o jednym dziale fizyki, potem zapominamy wszystkie wzory, mówimy o kolejnym dziale fizyki i ta wiedza wcześniejsza praktycznie szybko nam zanika, bo nie jest używana. Więc tu jednocześnie y, przypomnijmy sobie kilka zależności z różnych działów, co, co będzie no, ułatwi nawet rozumienie i kolejnych tematów, bo te wzory ważne będziemy mieć przed oczami, a nie gdzieś tam Znaczy, no nie będą one ostatni raz omawiane przed tam miesiącami czy latami. No więc troszkę, troszkę matematyki. No, wzór na siłę dośrodkową to jest M V kwadrat przez R, czyli M masa razy przyspieszenie. V kwadrat przez R to jest przyspieszenie dośrodkowe, czy M razy A to jest siła wypadkowa z drugiej zasady dynamiki. Wzór na siłę elektryczną to jest stała K razy iloczyn wartości, wartości ładunków przez odległość między ładunkami do kwadratu podniesioną, kwadrat odległości. Tą stałą K, tu, aha, tu jest ważne, żeby w tym wzorze na wartość siły elektrycznej, właśnie to jest wartość wektora, żeby wstawiać wartości, znaczy bezwzględne tych ładunków. Będzie dzisiaj wzór też z ładunkami, ale tam będziemy wstawiali wartości algebraiczne, czyli z uwzględnieniem znaków. Tą sta-, ta stała K czasami jest wyrażana poprzez inną stałą, poprzez przenikalność elektryczną próżni, oznaczaną symbolem epsilon zero, to jest takie duże, duże pisane E, ale takie o wielkości większej od literek małych, a mniejszej od literek y, dużych. Y, mówiłem, że to jest epsilon zero. Taki ten symbol to jest epsilon. Epsilon zero to jest przenik-, przenikalność elektryczna próżni. Wartość tam na samym końcu troszkę obliczeń będziemy musieli dokonać, pewne obliczenia i tam będzie podana wartość tej stałej z jednostką. Więc ta stała K czasami jest wyrażana przez tą inną stałą, przenikalność elektryczną próżni, właśnie takim wzorem dość skomplikowanym, jeden przez cztery pi epsilon zero. No i do tego wzoru wstawiamy w miejsce K tą stałą, w miejsce Q ładunek protonu, Q jeden ładunek protonu, w miejsce Q dwa ładunek elektronu. Tu akurat nie ma znaków uwzględnionych, bo to są wartości bezwzględne akurat do tego wzoru potrzebne. No i wstawiamy w to miejsce Q i Q, znaczy E i E, E do kwadratu nam wychodzi. Mamy pierwszy wzór na siłę elektryczną. No i porównujemy teraz siłę dośrodkową z siłą elektryczną. Tu porównaliśmy siła dośrodkowa, siła elektryczna. I z tego wzoru tu zauważamy, że po lewej stronie występuje czynnik w liczniku M V kwadrat, a my na początku zajmiemy się, zajmiemy się znalezieniem energii kinetycznej elektronu, potem potencjalnej elektronu, ele, znaczy oddziaływania między protonem i elektronem i energii całkowitej, która będzie sumą energii elektrycznej i, i potencjalnej.
No więc, ponieważ zauważamy, że tu występuje czynnik M V kwadrat, to nas przybliża do obliczenia energii kinetycznej, bo wzór na energię kinetyczną jest M V kwadrat przez dwa. Więc z tego wzoru obliczamy sobie M V kwadrat, czyli mnożymy przez R, to R przychodzi tu do licznika i skraca się z tym kwadratem, więc mamy ten wzór. Oznaczam go jedynką, bo będzie nam też później ten wzór potrzebny, żebym, żebyśmy wiedzieli, o który wzór chodzi, więc to jest w kółeczku jedynka, czyli i pamiętajmy, że jeszcze o tym wzorze kiedyś tam powiemy. No i teraz, żeby otrzymać energię kinetyczną, wystarczy podzielić lewą stronę przez dwa, no więc prawą też dzielimy przez dwa. Dzielenie przez dwa to jest mnożenie przez jedną drugą, czyli tu dochodzi jeszcze dwójka, dwa razy cztery.